Rozpoczynamy jednak od tragedii w Gdańsku Brzeźnie. Kolejne wstrząsające zabójstwo w miejscu, gdzie ponad miesiąc temu zamordowana została rowerzystka z Wejherowa. Tym razem znaleziono tam ciało niespełna pięcioletniej dziewczynki. Z nieoficjalnych informacji wynika, że sprawcą zbrodni jest leczony psychiatrycznie ojciec dziecka. Sprawę śledzi Wojciech Suleciński, który był na miejscu zbrodni.
Około 14:30 policja dostała informację na temat ciała dziecka znalezionego tu w Brzeźnie. Jak się wydaje, przechodzień odkrył to ciało zupełnie bez żadnych informacji wcześniejszych. Policja dość szybko zidentyfikowała dziecko. Udało się po 50 minutach ująć jej ojca, który jest prawdopodobnym mordercą.
Pracujemy nad sprawą, wyjaśniamy wszystkie okoliczności. W związku ze sprawą zatrzymaliśmy mężczyznę. Jest to ojciec tego dziecka. W tej chwili przebywa on w policyjnym areszcie.
Czy możemy potwierdzić, że mężczyzna ten przyznał się do winy?
Tak jak powiedziałam, cały czas trwają czynności. On był rozpytywany wstępnie przez policjantów. Teraz przebywa w policyjnym areszcie. My wszystko weryfikujemy. Mamy pewne ustalenia, weryfikujemy wszystkie informacje, które posiadamy. Cały czas wyjaśniamy okoliczności tego zdarzenia.
Pani prokurator Ewa Brudzińska powiedziała, że przyznał się do winy, nie podał najprawdopodobniej przyczyn samego czynu, ale potwierdził, że to on odebrał dziecko z przedszkola, przyprowadził je do tego miejsca i zabił. Okoliczności całego czynu są dramatyczne. Nie mamy jeszcze pełnej jasności co do wszystkich okoliczności, ale wiele wskazuje, że mamy do czynienia z tragedią rodzinną, której wyjaśnienie będzie wymagało jeszcze dokładnej analizy, tym bardziej, że matka dziecka nie była zdolna do jego rozpoznania i myślę, że to ona być może złoży też ważne w tej sprawie wyjaśnienia. Prokuratura prowadzi w tej chwili na miejscu działania i myślę, że bez tych informacji nie otrzymamy od niej więcej informacji co do zarówno natury samego czynu, jak i też wszystkich okoliczności.